Cześć wszystkim, Faza Rhazz, odcinek dwunasty. Dzisiaj odpowiem na Wasze pytania, zasypujecie mnie setkami maili, za co serdecznie dziękuję. Natomiast wszyscy, we wszystkich pytacie o to, jaki motocykl na początek, podajecie swoje wymiary, pytacie, czy taki motocykl będzie dobry, także dzisiaj postaramy się to troszkę usystematyzować i postaram się taką jedną wersję, jedną wizję dla wszystkich Wam tutaj ogarnąć. Troszkę dzisiaj będę się powtarzał z odcinkiem pierwszym, gdzie podawałem kryteria wyboru pierwszego motocykla. Natomiast dzisiaj poświęcę czas głównie na podaniu Wam konkretnych modeli motocykli, które można sobie kupić, które, od których warto zacząć, które powinny nauczyć nas jeździć. Pamiętajcie, że to, co mówię, motocykle, jakie Wam przedstawiam, to jest tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia. Nie traktujcie tego jako jedyna oczywista rzecz na świecie. Każdy musi tylko podejść indywidualnie, natomiast to, jakie motocykle ja przedstawiam, w jaki sposób o nich mówię i w jaki sposób wybieram je na początek, to jest opinia kilkunastu motocyklistów bardzo doświadczonych, to są instruktorzy nauki jazdy, którzy te motocykle polecają, to są opinie wielu użytkowników na forach, które się przewijają, także warto do tego porządnie podejść. Jeżeli chodzi o motocykle sto dwadzieścia pięć, raczej staram się odradzać na początek. Są to fajne motocykle, natomiast są to motocykle, są to wyroby motopodobne. To jest taki większy rower z silnikiem. Bardzo łatwy w prowadzeniu, banalny jest w prowadzeniu. Nauczyć się jeździć na sto dwadzieścia pięć to jest kwestia kilku godzin. Natomiast bardzo szybko się nam znudzi, będziemy szukali czegoś większego. Także no, poszukiwania moim zdaniem zaczynamy od dwustu pięćdziesięciu, ponieważ jest taka już moc, którą da się jeździć po drogach i która już nas czegoś nauczy. Z drugiej strony, na drugim końcu skali mamy motocykle litrowe, które absolutnie odradzam na początek, ponieważ jest to czysta głupota kupić sobie jako pierwszy motocykl, kupić sobie tysiąc centymetrów. To jest najkrótsza droga, to powiem, powiem radykalnie, to jest najkrótsza droga na cmentarz. Miałem niestety kolegę, którego pożegnaliśmy w zeszłym roku, który wychodził z założenia, że kupię sobie litra, będę jeździł powoli. Najczęściej najgłupsze hasło, które można spotkać w internecie. Kupię litra, będę jeździł powoli. Błąd, no niestety byliśmy na pogrzebie, także tysiąca odradzam zdecydowanie. Ja jeżdżę na motocyklu tysiąc centymetrów, natomiast kupiłem go po czterech latach jeżdżenia na mniejszych motocyklach. Miałem pięćset centymetrów i sześćset centymetrów. Zdecydowałem się na tysiąca, ponieważ momentami brakowało mi mocy, natomiast zależało mi głównie na elastyczności silnika. I teraz oczywiście mogę polecić go z czystym sumieniem, że po pięciu latach jeżdżenia po stu tysiącach kilometrów polecam motocykl tysiąc centymetrów, ponieważ daje mnóstwo frajdy. Natomiast rozważamy tutaj motocykl na początek dla ludzi, którzy mają bardzo małe doświadczenie albo nie mają go wcale.
Tak jak mówiłem, często wysyłacie do mnie maile z wymiarami i pytacie, czy dany motocykl, podajecie model motocykla, pytacie, czy jest to dobry wybór na początek. Podzielimy sobie to na dwie kategorie. Zacznę od kobiet, ponieważ między kobietami a mężczyznami jest dosyć duża różnica, jeżeli chodzi o siłę, co potem przekłada się na prowadzenie motocykla. Także zajmiemy się najpierw kobietami. Dla kobiet na początek polecam, jeżeli... Tutaj też drugie pytanie, czy jeżeli chodzi o doświadczenie. Jeżeli mamy doświadczenie już jakieś, jeździliśmy z przodu na jakichś małych motocyklach, skuterach i tym podobnych, to tutaj można już celować motocykl pięćset centymetrów. Tutaj my, najpopularniejsze to jest G S pięćset. Bardzo wdzięczny motocykl, bardzo fajny w prowadzeniu, bardzo łatwy. Bardzo łatwo się na nim można nauczyć jeździć. To jest Kawasaki E R pięć, to jest Honda C B pięćset, która jest troszkę większa już. To są takie motocykle najpopularniejsze właśnie dla kobiet, które rozpoczynają, mają już jakieś doświadczenie. Jeśli nie mamy doświadczenia, zaczynamy od motocykla dwieście pięćdziesiąt. Tutaj myślę o Yamasze Y B R dwieście pięćdziesiąt lub coś w tym stylu. Bardzo fajne motocykle, bardzo łatwe w prowadzeniu, można się nauczyć. Po sezonie lub dwóch można przesiąść się na coś większego i rozpocząć jazdę już na większym, poważnym moto. Dobra, jeśli chodzi o facetów, tutaj jest troszkę inaczej, ponieważ tutaj głównie główną wagę przykładamy do wymiarów, jak będziemy się czuć na motocyklu. Wiadomo, kobiety są mniejsze, drobniejsze, dlatego łatwiej im jest jeździć na mniejszych motocyklach. Natomiast faceci, już to wam powtarzałem w pierwszym odcinku, że facet, który ma metr dziewięćdziesiąt albo dwa metry, no nie może jeździć na motocyklu dwieście pięćdziesiąt, bo będzie wyglądał co najmniej śmiesznie. Także tutaj myślę, że taką dobrą granicą jest metr siedemdziesiąt pięć. Jeśli mamy więcej, myślimy o motocyklach pięćset sześćset centymetrów. Natomiast jeśli mamy mniej, no tutaj tylko i wyłącznie pięćsetki wchodzą w grę, ponieważ tak jak mówiłem, na początku jazdy najważniejsze to jest mieć dobre oparcie, czyli całe stopy na, na ziemi. Jeżeli jeździmy już potem, nabieramy doświadczenia, później nam to nie przeszkadza, możemy stać na palcach, poradzimy sobie. Natomiast najważniejsze na początku, zbierając doświadczenie, jest dobre, pewne ustanie na motocyklu, czyli pełne stopy. Natomiast jeżeli nie będziemy mogli na motocyklu, kupimy sobie sześćset centymetrów i okaże się, że nie sięgamy stopami do ziemi, no to nauczyć się jeździć będzie nam bardzo trudno. Tutaj często wszyscy wychodzą z założenia, że kupujemy motocykl jeden, bo nie mamy kasy i tak dalej. Jasne, jest to, jest to argument, żeby kupić jeden motocykl na kilka lat. Natomiast jeżeli kupimy sobie motocykl za duży, albo bardzo trudno będzie nam nauczyć się jeździć, albo nie uda nam się nauczyć. Dlatego właśnie warto rozważyć motocykl pięćset centymetrów, tak jak mówiłem, to, to są te same motocykle, to jest G S pięćset, to jest Kawasaki R pięć, to jest Honda C B pięćset. To są te motocykle, które są idealne na początek, są to najpopularniejsze motocykle, bardzo łatwo dostać części, bardzo łatwo się je serwisuje. No i tak jak mówię, najważniejsze, bardzo łatwo jest się nauczyć. Tutaj jeżeli chodzi o facetów, dorzuciłbym do tego jeszcze Yamaha X J sześćset. Jest to motocykl sześćset centymetrów, natomiast gabarytowo jest wielkości G S A, jest może minimalnie większy, mocy ma troszkę więcej, natomiast też jest bardzo łatwy w prowadzeniu. To też jest fajna opcja wyboru na pierwszy motocykl.
Jeżeli natomiast mamy już jakieś doświadczenie, jeździliśmy na mniejszych motocyklach albo na skuterkach, jeździliśmy z tyłu, mamy te metr osiemdziesiąt wzrostu, no to szukamy sobie już motocykla sześćset centymetrów często. I tutaj pytacie mnie, czy Fazer będzie dobrym wyborem, Hornet, Bandit. Tutaj od razu odpowiadam. Jeżeli chodzi o mnie jako pierwszy motocykl, odradzam Fazera. Jeździłem na małym Fazerze sześćset centymetrów przez trzy lata. Jest to motocykl bardzo fajny, bardzo wdzięczny, natomiast już trudny w prowadzeniu. Trudny w obsłudze, jest bardzo szybki, bardzo narwisty i zdarza mu się, że jest agresywny, dlatego nie mając doświadczenia, bardzo łatwo będzie nam się pomylić. Polecam Horneta, bardzo fajny, bardzo fajny motocykl. Polecam Kawasaki E R sześć, jeżeli chodzi o te sześćsetki, jeżeli już się upieramy, to musi być sześćsetka. Polecam yy, Fazera na wtrysku powyżej roku dwa tysiące czwartego, ponieważ już komputer, który steruje wtryskiem, już jest troszkę łatwiejszy w prowadzeniu, już troszkę bardziej ogarnia, daje nam większą możliwość pomyłki. Jeżeli chodzi o największy motocykl z tej, tutaj bardzo często pytacie mnie o Bandity, są to też bardzo fajne, popularne motocykle, natomiast gabarytowo są bardzo duże. Ja mam metr osiemdziesiąt wzrostu, ważę siedemdziesiąt pięć kilo i na małym Bandicie sześćset centymetrów czuję, że on mnie przytłacza, jest za duży. Mam za daleką drogę do kierownicy, przez to czuję się niepewnie. Jeżdżę na motocyklu już kilka lat, zrobiłem dziesiątki tysięcy kilometrów, a na dużym Bandicie czuję się niepewnie. Także naprawdę trzeba być dużych rozmiarów, żeby Bandit sześćset był dobrym wyborem. Natomiast absolutnie, jeżeli ktoś sobie życzy, jak najbardziej można sobie go kupić, natomiast liczymy się z tym, że jest to motocykl bardzo duży, daleko, daleka jest droga do ziemi i daleka jest droga do kierownicy. Podsumowując, przy wyborze pierwszego motocykla kierujemy się trzema rzeczami. Wzrost, waga, doświadczenie. Jeżeli nie mamy doświadczenia, patrzymy na wzrost i wagę, pamiętamy najwa-, najważniejszy, dobra postawa, dobre pełne stopy na ziemi, żeby dobrze pewnie trzymać moto. Dla kobiet dwieście pięćdziesiąt do pięciuset centymetrów na początek, natomiast dla facetów pięćset centymetrów lub ewentualnie sześćset, natomiast odradzam motocykle, które mają po sto koni. Szukamy mniejszych. Dzięki za uwagę, jeśli Wam się podobało, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Lewa w górę.